Sprawdź nowy event świąteczny na stronie. Odbieraj codzienny skin z kalendarza adwentowego. Otwieraj skrzynki i zgarniaj super drop. Pnij się w rankingu i zgarniaj nagrody. Ulepszaj swoje skiny i pomnóż ich wartość. Kliknij pierwszy link w opisie i odbierz prezent od Mikołaja szybciej w tym roku.
Hej, witajcie moi drodzy, ja jestem Rudy i witam was na moim kanale, a dzisiaj będę robił operację razem z Kosą.
Siema.
Więc ile mają zostawić łapek w górę?
trzysta pięćdziesiąt.
No, trzysta pięćdziesiąt następny odcinek, tutaj musimy różnymi dziesięcioma pistoletami zabić wrogów. A czyli w sumie jak Glocka zabije, to ten, to mi nie nalicza drugiego fraga, nie? Czy jak to jest?
No, zaliczy ci.
Zaliczy? Czy a, to jest...
No i oni mają później inne pistolety.
Aha, aha, aha. A mam biało, nic nie widzę.
Dobra, zaliczyło. Teraz musisz wszystkich zabić.
Ile on ma H P, lol? Na gitara.
Kupuj coś. Ja kupiłem petkę.
Dwie berety S. Dobra, fala druga O.
Dobra, rozjebię ich na luzie.
On, oni potem grają z P M-ami i tak dalej, czy?
Nie, tylko pistolet.
Mhm. Chociaż tyle.
Zaliczyłem.
Dobra, leży.
Kupuję digla. Kup tego. Ja już...
A petkę? A pet...
Nie, już zabiłem.
A! Czy ja muszę z dual beretów? Dobra, okej, dobra, tak to działa.
Nie, z tego, z, tek, z teka weź.
Z T K?
No.
A, dobra.
Bo z każdego pistoletu jeden frag tylko.
Mhm.
Ej, mam grubego. Pomocy.
Co jest? Halo?
Ej, gruby ostatni.
Gdzie jest on? Dobra, nice. Dobra, co lecimy?
Oni teraz mają pistolety.
Od ich muszę wziąć?
Weź ich uspa albo coś takiego.
Dobra, C Z wezmę. Nie, nie jadłem obiadu.
Po headzie jeden.
Nice.
U mnie zaliczyłem.
Grubego! Kurde, gruby!
Nie no.
Ja pierniczę.
Tak blisko.
Tak blisko. To jest od nowa! Ja pierniczę! Ale te boty mocne.
Graj Glocka, ja gram beretki.
Dobra. Czy ja przykład jak ja zabiję z Glocka, ty z Beret, to nam nalicza, nie?
No.
Aha, to tak to działa, okej. Dobra, to już kminę.
I oni mają tam uspę i tak różne, musimy u nich brać.
Mhm. Dobra, walimy ich teraz. Robimy to, widzowie. Nice.
Mam biało. Idę tutaj.
Kurwa, pomocy.
Kurde.
Biorę digla, bierz te.
Da, petką grasz? A.
Nie, nie wiem, co wolisz.
Siagu nie klon. Tu, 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 tu. Elegancko tego. Nice.
Kurwa, gina.
Ten tam wszyscy od tej strony są?
Pomocy. No chyba jo.
Ile on ma H P, lol? Ja niecelny jestem.
Kurwa, gina.
Wszyscy są tam?
No. Jeden obity.
Dobra.
Brawo.
Ez.
Bierz od nich jakieś bronie.
Od nich? T K ma.
Ja mam P dwa tysiące.
Takim nie strzelaliśmy jeszcze, nie?
No takie mnie.
A P dwa tysiące zabiłem.
Zabiłeś?
No.
Kurwa. Chuj, nie mam nic więcej.
Mid leży. O kurde. O, ale mi wydupcył. Ty z prawej mam.
Apteczkę bierz.
Lol, ja nie żyję. I tu mam z prawej.
Dobra. Gruby.
No.
Czekaj, czekaj, nie zabijaj go, nie zabijaj. Będziemy nowy pistolet mieli.
Nas gitara. Dobra, czym jeszcze mnie zabijali?
Jeszcze dwie bronie jakieś.
U S P jest jakiś?
Uspem. Usp musimy.
Co za tam zrobisz? A Diglem zabiłeś i dual beretami?
No, zabiłem.
A dual berety używałeś?
No tak.
No to ja nie wiem, nie ma tutaj broni takiej. C Z są.
Zaraz będę chyba uspy. Mam biało, kurwa.
Mid jest chyba. O Boże.
O, mam broń nową.
Rewolwer.
Kurwa, ginę.
Kurde, gruby. Rewolwera ma.
Zabij.
No nie! Ale ta misja jest ciężka. I gruby, gruby, gruby.
Kurwa, czekaj. trzy H P. O kurwa.
Ja tu nie gruby. Nice! Gitara, Jezu.
Ja pierdolę.
Ale to było dziwne. Gdzie jest rewolwer mam?
Gdzie jest ta broń, kurwa?
O Boże, mało ammo.
No ma. Jeszcze usp musi być.
Nie wiem, a tamten nie miał uspa? Nie, rewolwera ma.
No nie miał.
O kurde, Jezu, to się tak strzela. <laughs>
Ej, nie ma uspa, kurwa. Ej, wybiega.
No nie, no! Ale lipa. Ten co robi? Ten rewolwer to jest shit. Nice.
Ej, uspa trzeba znaleźć.
Mhm. To jest P dwa tysiące, P dwa tysiące.
A z Glocka zabiłeś?
Tak, zabiłem.
Mam... Usp powinien być gdzieś tu.
A ten rewolwer jest useless.
A jeszcze nie zabiłeś z niego.
No nie. O Boże.
<laughs> O kurwa.
Że rewolwerem jest tak łatwo?
No łatwo jest.
No. Boże, jak to rzuca?
O, mam uspa, mam uspa.
No nie, no kurde, co jest?
Ginę. Uspa miałem!
Ja pierdzie... No nie. Jeszcze raz, jeszcze raz, dobra. Useless. <laughs> Jezu Chryste.
Ja biorę petkę.
No dobra, to jak Glock. No nie wierzę, nie, to jest chore. Nie wiem, ja nie umiem z tego rewolwera strzelać.
Ej, kup jakieś broni, wyrzuć sobie pistolet, jak ja digla wyrzuciłem i petko gram. Szybciej zaliczymy to.
Apteka. Kurde, widzowie, ciężko jest, celnie, no.
Dobra, i pa.
Białą mam.
No już trzy mamy.
O Boże, dobra.
Mam uspa, mam uspa.
Uspa masz?
I beretki kupiłem.
To ja kupię bereta, ty z uspa nawal. Zróbmy to to. Problemy Najmana. <laughs> Chyba odcinek jednogodzinowy, no, jeden godziny. Więcej pitosu będzie. Nice. To no u mnie nie ma nikogo. Co jest, kurczę?
No mnie też. Środek.
W smoku się schowali. Ale porąbana misja. Chyba prawa. No kur...
Zabij!
No. Zarąbałeś mi fraga. Dobra, czym teraz?
Sorry. Ej, jaką broń teraz?
Tak, taka graliśmy, no nie wiem. P dwa tysiące chyba, czy nie?
No ale masz tam gdzieś? Podaj.
No mam, mam, no. No. Same uspy są.
Z uspa zabiłem.
Dobra, no ale... No nie ma takiego ten, żeby zabić, nie ma drugiego pistoletu.
Ej, gruby.
Białą mam.
Osiem headów dostał. Ej, zabija coś mnie, kurwa.
No nie mogę, ty. Gdzie jest gruby?
Ej, gruby jest. Zostaw mi go, bo mam ten pistolet.
O. A to ja mogę przejść.
Zostaw, zostaw go.
No i gitara. Mieli jakiś broń? C Z-tą zabijaliśmy, czy nie?
Nie, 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 C Z nie.
To gitara. Jakieś tu. No, pięć siedem jest, pięć siedem.
To daj, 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 podaj.
Masz strzał. Czy pięć siedem chcesz? C Z to rzuciłem.
Nie, C Z. Gruby!
A ten C Z zakłamuje! Gdzie ten gruby jest?
No tam jest.
O ty, ty, ty. Dobra, gruby został.
Ostatnia broń.
A czym, kurde?
Nie wiem, kurwa.
Rewolwer.
A, dobra, zabijaj jednego.
<laughs> Może teraz zabiję.
Masz ostatniego.
No nie!
Kurwa!
No nie! Dawaj, robisz to. To jest ostatnia broń, musimy to zrobić. Just do it. Nejda dostał jeszcze ode mnie, nie? I hita jednego z rewolwera. Nice, dobra, S. S, widzowie, porobione.
S.
trzysta pięćdziesiąt tam, tak? I następny odcinek.
No.
My się żegnamy na razie, elo.
Nara.